Siemaneczko, jestem wkurzony, bo nagrywamy SG trzeci raz. Dlatego, że komputer już za trzecim razem, za drugim dwa razy już się zladżył.
Lat.
Jestem z Nicpotkiem, jestem z Systemaczek i gorąco was witam. I to jest
Ja przed chwilą wygrałem arenę z Prokuksem.
SG. I jakbyście chcieli wiedzieć, to no to gramy na MSG.
Po prostu
I właśnie i na Facebooku to wam wszystko tam podam.
dobra, lecimy tam, nie lecimy na środek, lecimy tam.
Bo jak to, to możecie mi tam pisać na Facebooku, czy byście chcieli ze mną takie coś nagrać, bo nie mam tu i gówno, bo jestem wkurzony.
To.
Bo nagrywamy to już kilka razy. Wziąłeś klasę?
Dobra, no, lecimy tam.
Dobra, nie.
Dobra, coś.
Ja się...
Lecimy tam. No gdzie ty tam lecisz?
Nie, jestem tak wnerwiony.
Tam, tam.
A ja tam chcę skrzynkę.
Widzisz ten wiatrak? Dobra, to ja lecę tam.
Dalej, bo gość...
No tu też będzie skrzynka.
Potato.
Tylko tu rzucają. Uuu!
Nie, a dasz mi klatę później, bo ty chyba będziesz mieć lepszy. Być nie będę spotka.
Dobra, będziesz bronić się
Pyrkiem.
najlepszym mieczem na świecie.
Dobra, idziemy dawaj.
Proszę, chcesz się bronić? Ja mam tu kamienny miecz, mam.
Dalej biegnij. Itemy zaraz.
Czyli żelazny.
Dawaj. Daję. Daję.
Do więzienia z nim.
Fuck, on jest głupi.
Patrz, ja ci pomogę.
Nie robię go.
Patrz, ja ci pomogę. Tak.
Łaja! Obszory.
Gin! Gin, ofermo, gin! Uciekam, nie bój.
Dawaj, klepiemy ich, bo będą zaraz. Fuck, nie musisz do mnie. Aha, wykryto. Czy wy to widzicie? Serio, ja nie mam cheatów, przyznaję się, nie mam cheatów. No, no, no. No i to będzie mini cięcie i za chwilę do wracamy.